Z cyklu Krebsa. Z cyklu Krebsa. Witamy w programie.
Oj, Maćku, to będę taką...
A teraz zapamiętajcie Państwo numer dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć milionów dwadzieścia siedem miliardów trzydzieści cztery tysiące pięćset dwadzieścia siedem trylionów dwa.
Łopatą.
Pierwszą rzeczą, którą muszę powiedzieć, jest to, że jestem bardzo szczęśliwy z tej roli. Był to dla mnie rodzaj wyzwania. Do tej pory grywałem zazwyczaj dobre postaci. Tym razem wcieliłem się w zupełnie odmienną rolę, ale teraz, po zagraniu tej roli, widzę, że poszło mi to całkiem dobrze. I gra poszła mi naturalnie, bardzo naturalnie. Szczerze mówiąc, planuję w przyszłości dalszą współpracę z reżyserem tego filmu, Rozumie, ponieważ rozumieliśmy się na planie idealnie, mówiąc o współpracy. Tak, ale jak grało ci się po polsku? Ponieważ wiem, że, że nie jest to twój ojczysty język. <laughs> Oczywiście. Wiesz, polski to całkiem trudny język, ale nie wiem, w jaki sposób to się stało, ale udało mi się go używać bardzo sprawnie. Planuję w przyszłości również brać udział w polskich produkcjach. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ja potężne cebulki. Ćwiczę je.
I
Na siłownię chodzę, ćwiczę cebulki.
Tak,
I podnoszą głosy.
Nie machaj głową!
Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Przepraszam, przepraszam.
Pani Anastazjo?
Nie, przepraszam, przepraszam bez komentarza. Ja... Przepraszam bardzo, ale do, w ogóle nie, do widzenia. Proszę bardzo. Tutaj. Dziękuję.
Nic nie zapowiadało żadnych zmian. Nic nie zapowiadało żadnych zmian. Nic nie zapowiadało żadnych zmian. Okej. Okay. <laughs>
Świetne.
Nie, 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 tam.
Zapominamy o
Tak oni teraz przeżywasz, czekaj.
Jest tuż, tuż, czekamy wszyscy, aż spod chmur ciepło słoneczne spłynie tu, wiosna nastanie już.
Serdecznie witam wszystkich. Jestem babunią, czyli babcią Mikołaja. Ale najtrudniejszym momentem z całego nagrania było wyciąganie pistoletów zza pazuchy, czyli z kieszeni. Scenę powtórzyliśmy kilka razy. No najdziwniejsze to są te bójki. No tak, tak. No bo jak można oczekiwać na wiosnę i się bić? Pamiętnym rokiem takim, takiej wiosny wspaniałej był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, kiedy brałam ślub i były wtedy kwitnące drzewa, jabłonie kwitły na biało-różowo i było bardzo słonecznie i ciepło. A wnuki to się rodziły we wrześniu i w grudniu, czyli już nie było wiosennie. Wiosnę w, w moim wczesnym dzieciństwie kojarzę sobie zawsze z pierwszym śpiewem skowronków. I te skowronki unoszące się wysoko zawsze mi się kojarzyło z nadchodzącym ciepłem. A trochę później, bo skowronki przylatują wcześniej, trochę później słowiki w zaroślach. Taki malutki stołeczek z wycięciem na piętę i to się wsadzało ten but, przytrzymywało drugą nogę i oficerki się zdejmowało. Twój pradziadek to używał. To też jest dobre. To znaczy, że sygnał, że wiosna jest tuż, tuż. Wiosny szukaj we własnym sercu. Ja myślę, że będzie ciąg dalszy. Jak już ta wiosna przyjdzie, będziemy oczekiwać lata, będą owoce na drzewach. A radziłabym na wiosnę przyłożyć się do nauki.
Bo gdy wiosna buchnie maje, cały świat się bajem staje, to wiosenne słońce
Dobra.
Że dziewczyny pięknie mają, że się chłopcy w nich kochają, że we dwoje wtedy nie jest źle.
Wiesz, aż muszę zobaczyć.
Nie jest źle.
Patrzcie, wszyscy mówią, że paluszki mają dwa końce. A tylko jeden.
A może ona nigdy nie istniała? Może to jest twój sen?
Jesteś mistrzem po prostu.
Ej, bo dostajesz tą ścieżką! Ej, bo dostajesz tą śnieżką!
Tylko się nie uśmiechaj.
No tak, pomyśl, że połknął twoje dwa złote. Przejdź, tak jakbyś był, wiesz, największym kozakiem na wydziale.
Ale ja jestem. Już okej, Mikołaj. Już, już jest dobrze. Wróci. Ona wróci.
Mam pytanie, czy...
Jedną czy dwiema rękami?
Najpierw spróbujmy jedną, później dwoma, później trzema, a później O to chodzi.
Maciek, większy zakres.
Taką rozwichrzoną.
Nie. Maciek, nie, kurwa, teraz dobrze. Nie jak kurwa wariat fight łapa. Teraz...
Patrz, światło wygląda tak, jakby był jeżem.
Staramy się nie robić żadnych zbędnych ruchów. Jedno silne przyłożenie i stoimy i się patrzymy.
Ja kurwa nie mogę, jak mi drapią Kurwa!
Dobra, jeszcze raz.
Przepraszam.
No kurwa mać!
Trzy, cztery.
Mówiłem, zamieńcie się pistoletami!
Śmiać.
Panie komisarzu, no, nie żyję. No, nie żyję, no. No, nie żyję, no.
Nie, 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 nie. Nie możemy się z tego śmiać.
No, panie komisarzu, no nie żyję.
Kurwa. Ty też się kurwa nie chichraj.
Panie komisarzu, no nie żyję.
Ale co, ale... Ej, cholera, czy
Nie, ale wy nie możecie to być, bo...
Przegapiliśmy scenę gwałtu.
Pierwsze byłem...
Pomyśl o tym, ile za jedno... O, jeszcze raz. Pomyśl o tym, ile ona dla ciebie... Dla ciebie...
O, lecimy!
Czekaj, czekaj, czekaj. Lepiej zostaw ją w spokoju.
Dobra.
Czy bardziej tak złowieszczo, bardziej...
Bardziej złowieszczo, mina jest spoko.
jak, Ale bardziej tak podniesionym głosem, agresywnym. Czekaj. Lepiej zostaw ją w spokoju. O.
Bardziej emocjami, czy bardziej spokojnie, czy gangstersko?
Bardziej spokojnie i tak groźnie patrz, możesz.
Moja mama wyrzuciła poprzednie, bo były już tutaj były taką dziurę, że można było wsadzić palec.
Teraz latem, zimą i jesienią wiosna! Wiosna! Teraz latem, zimą i jesienią wiosna! Wiosna! Teraz latem, zimą i jesienią wiosna! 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 Ha, ha!
Na zakończenie pozdrawiam wszystkich studentów psychologii. Pozdrawiam również wszystkich widzów i zachęcam do oglądania następnej części.